Ciekawy całego świata, nazywany ostatni Sarmata. Ciekawy całego świata, nazywany ostatni Sarmata. Sarmata, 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 Sarmata.
A. Jestem ostatni sarmata, w grze tyle wieśniaków, niech czują, co to klasa, na trakach mam dość prostaków. I może myślisz, że mam problem z Wojtkiem, jednak pamiętaj, idioto, kto jest Wojtka przodkiem. Kiedyś nie nazywałem ludzi idiotami, ale jak tych debili traktować na równi z nami? Tacy sami, lady punk, tymi samymi ścieżkami chodzę przecież i ja. Dobrze znam miejski slang.
Mamy okazję zagrać właśnie na festiwalu TRANSVOCALE. Nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że będziemy grać na tym festiwalu i e, szykujemy specjalny materiał na to wydarzenie, bo, bo jest to duże wydarzenie, przynajmniej dla mnie.
Ta kultura hip-hopu w Słubicach to jest takie mm, bardzo naturalne zjawisko. To jest, to nie jest nic, nic na siłę i, i uważam, że jest to coś, co warto wspierać i, i tak naprawdę samoczynnie z Abelkiem bardzo dobrze się rozumiemy. To jest, tu nie ma nic, nic na siłę, więc to jest takie wszystko spontaniczne, naturalne. I postanowiliśmy do festiwalu TRANSVOCALE dopasować tak naprawdę trochę repertuaru Abla i zrobić takie aranżacje, yy, aranżacje bardziej jazzowe, spokojne, ale też nie zabraknie aranżacji bardziej takich mocnych, gdzie, gdzie będzie fajna zabawa i, i fajna energia.
To szybciej, nie?
Bardziej jakie jest tempo? Spisałeś to? Zróbmy refren Abel sami. One, two, one, two, hi hat.
Wszystkiego dobrego, Mazel tov. Za rok żegnamy, witamy kolejny rok. Od świąt do świąt zataczamy łuki, żeby o trzysta sześćdziesiąt stopni znów się obrócić.
Takie tempo?
Nie wiem, czy nie za szybko troszeczkę jest, wiesz? A ile jest w oryginale? Masz ten oryginał?
Nie. O, jak to było?
Powiedz to, jak tobie najwidoczniej się będzie śpiewało.
A bardziej bija pa, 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 pa. Okej?
Gramy z kapitalnymi muzykami. Przearanżowaliśmy całą płytę praktycznie całkiem inaczej, tego jeszcze nie było. To są, wiesz, wszystko nowe aranżacje tak naprawdę i yy, no ja sam bardzo się cieszę z tego koncertu i sam jestem bardzo podjarany tym wszystkim i mam nadzieję, że wszystko nam się uda tak zrobić, jak chcemy.
Z Piotrem współpracujemy już od dłuższego czasu. Abla nie znaliśmy wprawdzie, natomiast gramy z Waldkiem w też projekcie, który łączy różne style, między innymi hip-hop z jazzem, więc myślę, że dlatego Piotruś do nas zadzwonił, zaprosił nas do tego projektu. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo Abel jest naprawdę świetnym fachowcem w tym, co robi.
To są bardzo dobrzy sesyjni muzycy, ale przyjechali to w taki sposób, jak zawsze do mnie przyjeżdżają, na zasadzie, że o, coś pogramy, tu może jakieś kolendy, może coś. A tu nagle e, oni tak na, na pierwszej próbie, pamiętam, tak powiedzieli do mnie: Piotrek, ale y, nigdy tak nie było. To jest fajne, po prostu to jest tak fajne, coś nowego, nowa energia. Y, I przede wszystkim wydaje mi się, że w Polsce nikt się jeszcze jakby nie, nie odważył do takiego stopnia y, połączyć y, tak od, odległych jakby y, stylów, gatunków, a tu to się moim zdaniem udało i, i jest, jest to fajne. Jest to fajne, fajnie to wszystko wyszło, moim zdaniem. Ale zobaczymy też, też ja tak trochę się obawiam, jak zostanie to też odebrane przez, przez publiczność, nie? Mhm. Bo to jest, ja sobie tak tworzę te aranże, wymyślam, a może tak, pytam Abla tak, Abelku, czy w tą stronę idziemy, on albo potwierdza, albo nie. I to tak powstaje, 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 ale też tak naprawdę końcowy efekt to dopiero mogę powiedzieć po koncercie i wtedy powiem, czy, czy to rzeczywiście jest tak, jak jakbym sobie tego życzył i widział, nie?
Zataczamy łuki, żeby o trzysta sześćdziesiąt stopni znów się obrócić. Wszystkiego dobrego. Mazel to.
No było zapisane jeszcze.
Zapisałeś mi tylko jeden dwa, a ma być jeden dwa jeden dwa, tak? Podwójnie jest to, co teraz
Tak,
Tak.
zagraliśmy.
tak.
Dobra, dziękuję. Jedziemy od tego samego momentu.
Bo na, na nagraniu nie było podwójne. Było
Ale ja się cały czas boję, że jest jednak troszeczkę za szybko.
No to zwolnimy.
O to, może o tą piątkę jeszcze tak.
Ale... sto czterdzieści chcesz, tak?
No.
Dobrze.
Spróbujmy tylko.
osiem tak.
Nie, pierwsze cztery takty tej zwrotki gramy w ogóle sami tylko, s, s, sama perkusja i ja. I potem dopiero chłopaki wchodzą po, chyba po czterech taktach.
Chcesz na riff, czy jest jakaś inna historia?
Ale nie wiem, czy po czterech.
To samo.
Po czterech, no.
Znowu to samo, Bill Murray, dziś Wistaka, Milka i sreberka, bla bla, oba, bla bla bla, pyta bombonierka. C cztery, my wysadzimy ciebie tutaj z miejsca, mieszkasz w gruzach, czemu? Wiesz, był trouble, la tormenta, burza. Otwieram room z moimi ludźmi znów, siedzimy w studiu do godzin późnych, wczesnych, w sumie to nie wiem, odsypiał będę, ale po pogrzebie dobrze wiedzieć, bo los bywa szorstki, a z tyłu wąs gładzi Wojciech Pijanowski.
Praktycznie dziewięćdziesiąt procent aranżów już jest... Yy, to jest coś innego. I uważam, że jest, jest, jest bardzo ciekawie. To jest, to jest ważne. Yy, I Najpiękniejsze jest tutaj to, że tak naprawdę ta trochę kultura tej muzyki hip-hopu, rapu łączy. Łączy muzykę jazzu, klasyki, bo i Bartek Burlo zaśpiewa klasycznie, i folku, gdzie tutaj chór Konsonans.
Nie, to jest...
W ogóle.
Jesteśmy otwarci na różne style muzyczne.
Może Grzesiu powie co innego, ponieważ on gra muzykę rockową przede wszystkim, natomiast dla nas hip-hop już jest...
Ale w muzyce rockowej hip-hop jest często spotykany, biorąc nawet pod uwagę zespół Limp Bizkit przykładowo.
Czyli kory, hardcore.
Hardkorowe granie jest mi jak najbardziej bliskie, a tutaj jest dużo riffowego grania, dużo gitarowego grania, więc czuję się jak ryba w wodzie.
Jesteśmy mile zaskoczeni. Ja się nie spodziewałem takiej super energii i tak świetnych kompozycji, aranżacji. Dla mnie znakomicie.
Jestem sam zaskoczony, że y, sami jarają się materiałem, mówią, kurde, to jest świetny materiał, my to robimy, y, wysyłaj tutaj y, aranże, jakie tam porobiłeś, co wymyśliłeś, my się przygotujemy i przyjeżdżają na próbę przygotowani i póki co nam się świetnie współpracuje.
Moja Atlantyda, moja Mekka. Czasem nie wiem, gdzie idę, zbyt kręta jest ta ścieżka. Jednak wiem, że coś się zmieni, się zmieni, się zmieni. Bo po to, po to stąpam po tej ziemi. Moja Atlantyda, moja Mekka. Czasem nie wiem, gdzie idę, zbyt kręta jest ta ścieżka. Jednak wiem, że coś się zmieni, się zmieni, się zmieni. Bo po to, po to stąpam po tej ziemi.
Te, te aranże są w różnym stopniu przygotowane, ale akurat, a niektóre utwory jest tak, że po prostu ja pozostawiam, tylko daję jakiś taki szkic i każdy, to są świetni muzycy, więc każdy z nich jakby potrafi coś podpowiedzieć, coś dodać. I w, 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 w takim układzie moim zdaniem wtedy też znowu powtórzę to słowo naturalnie. Naturalnie każdy się czuje i, i tworzymy takie własne, własne dzieło.
To jest taka sytuacja, że płyta wprawdzie brzmi inaczej, tak? Natomiast konstrukcja rytmów, konstrukcja melodii, harmonia bardzo mocno narzucają w ogóle właśnie taki sposób zagrania przez żywy zespół. Więc tak naprawdę praca polega tylko na... Baza już jest, teraz trzeba to troszeczkę ubrać, tak? Więc to jest czysta przyjemność.
Zaaranżować po prostu w, ty, w tym, na ten skład.
To jest przyjemność, nie? Czy nie?
Tak, no bardzo fajnie, że dostaliśmy zielone światło na to, że możemy co, coś swojego tutaj włożyć.
To jest potężna przyjemność. Jest... Dokładnie.
Pierwsze dwa obroty są zwrotkowe, a następne dwa obroty są refrenowe w harmonii. Nie?
No.
I teraz pytanie, czy to respektujemy?
Czy...
Wydaje mi się, że my dopiero zmienimy na moje, a tam, tam, tam gdzie jest refren, to zmieńmy.
Tak. I, i, to jest, i to jest mądry pomysł.
Najprościej w świecie. Tak.
Bardzo.
<laughs>
Cztery razy.
Czyli...
Czyli to będzie cztery razy.
Yeah.
Okej. To jest As-dur, nie? A ja gram C w basie.
G?
F dur w basie. G dur. As-dur. A ja gram C w basie.
Moja Atlantyda, moja Mekka. Czasem nie wiem, gdzie idę, zbyt kręta jest ta ścieżka. Jednak wiem, że coś się zmieni. Po, po to, po to stąpam po tej ziemi.
Wszystkich chętnych, ale też wszystkich niechętnych zapraszam piętnastego listopada o godzinie dwudziestej pierwszej do auli Collegium Polonicum na niecodzienne wydarzenie, jakim jest koncert Abel akustycznie. Dużo niespodzianek, dużo dobrej muzyki i dobrej liryki specjalnie dla Słubic, specjalnie od Słubic dla Słubic, więc nie możecie tego przegapić. Jak to przegapicie, to, to przykro mi.
Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich, yy, wszystkie osoby, nie tylko ze Słubic. piętnastego listopada sala Collegium Polonicum, Abel, akustyc-, Abel akustycznie, niecodzienne wydarzenie. Nie możecie tego przegapić, bo myślę, że będzie bardzo fajnie i yy, wesoło, zawodowo. Dziękuję.
Naprawdę? Tak.
Zapraszamy wszystkich serdecznie na koncert w sobotę o godzinie dwudziestej pierwszej do Collegium Polonicum w Słubicach.
dwudziestej pierwszej.
Zapraszamy, będzie petarda.
Musicie tam być.
Dokładnie.
Moja Atlantyda, moja Mekka. Czasem nie wiem, gdzie idę, zbyt kręta jest ta ścieżka. Jednak wiem, że coś się zmieni.